Skoro mówimy o słuchaniu, to te dni, które mamy właśnie teraz, są doskonałą okazją, żeby uczyć się słuchać Bożego głosu skierowanego do ciebie. Dziś między innymi o tym jest rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, słowo daje dziś w wersji espresso jednowątkowo, krótko i na temat. Słuchaj Izraelu. To jest ta część najważniejszego przykazania, którą przedstawia Jezus. Potem oczywiście będziesz miłował Pana Boga swego z całym szacunkiem i tak dalej, bo to Słowo Boże, ale słuchaj, na tym się skupiamy. Nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Boga. List do Rzymian mówi, że wiara się bierze z tego, co się słyszy. Tym zaś, co się słyszy, jest słowo Chrystusa, a w Łukasza dziesięć, gdzie Jezus zdradza Marcie i Marii, zdradza, ujawnia, może to lepsze słowo, ujawnia sekret, pewien sekret, którego potrzebujemy najbardziej albo jedynie, aby nie martwić się, nie niepokoić, to właśnie usiąść i słuchać, tak jak Maria, która usiadła u stóp Jezusa. Więc słuchać, słuchać i jeszcze raz słuchać. I tak sobie myślę, że te dni, które teraz przeżywamy, za nami Wielki Czwartek, teraz Wielki Piątek, Wielka Sobota i potem Niedziela Zmartwychwstania, poniedziałek Wielkanocny i jakby na świeżo, na nowo, w cieniu, z nową świadomością, w blasku zmartwychwstania, w cieniu pustego grobu, a w blasku zmartwychwstania. I myślę sobie, że jeśli chodzi o naukę słuchania, to to, to są kapitalne dni, aby się tego nauczyć. Bo słuchać to znaczy odbierać, przyjmować, a nie nadawać, nie produkować się. I myślę sobie, że już od Wielkiego Czwartku, kiedy jest adoracja Jezusa w ciemnicy, potem Wielki Piątek, patrzenie w krzyż, patrzenie na krzyż. Myślę sobie, że to może być arcypotężne doświadczenie właśnie takiego zasłuchania się. Patrzeć na krzyż z milczeniem, ale właśnie z takim wsłuchiwaniem się, z wyciszeniem myśli, z rozważaniem może jakiegoś fragmentu Bożego Słowa, bo to zawsze pomaga. To nasze myśli wtedy ukierunkowuje. No i potem w kontekście grobu i pustego grobu. Myślę, że Pan Bóg daje nam wiele teraz takich okazji, żeby właśnie zamknąć się i słuchać. Zamknąć się i otworzyć uszy, otworzyć serce, żeby przyjmować Jego, Jego głos, Jego natchnienia. Zamknę tym fragmentem z listu Jakuba, z pierwszego rozdziału. Jeśli brakuje komuś z was mądrości, niech prosi Boga, A Bóg daje mądrość wszystkim chętnie i nie, i nie wymawiając. Więc myślę sobie, że to też nam łączy się ze słuchaniem, z czymś, co Bóg chce nam pokazać. Więc życzę na te święta, na ten czas Triduum paschalnego, a potem na czas niedzieli Zmartwychwstania, poniedziałku wielkanocnego i kolejnych dni w blasku Zmartwychwstania właśnie takiego zasłuchania. Czy to jest trudne, czy to jest proste? Dla jednych będzie trudne, dla drugich proste. Ważne, że będzie życiodajne. Obyś usłyszał dzisiaj Jego głos, obyś usłyszała dzisiaj Jego głos każdego dnia na nowo. Dobrej Paschy, dobrego przejścia na nowo od śmierci do życia. Zasłuchani w Jego głos. Dobrze, że jesteście. Dziękuję. Z Panem Bogiem. Pomóż nam, Duchu Święty, niech tak się stanie. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw polubienie, komentarz lub udostępnij je. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem, a my widzimy się przy kolejnej okazji.